Przed chwilą właśnie tutaj, jeszcze daleko widać, że się przyszło tornado. I teraz zgadnijcie coś takiego. Przychodziło ono dosłownie w tym okolicach. I nic praktycznie nie zostało zniszczone, a jedyną rzecz, którą została powalona, to ta śmieciarka. Ja nie wierzę. Tylko ta śmieciarka została powalona. To ciekawe, z jaką tutaj siłą w ogóle to wszystko się ruszało. Jeżeli to tak, jeżeli wszystkie tutaj przychodziło nad koło zabudowy i koło nad i przychodziło przez uniwersytet, nic za bardzo to tornado nie zniszczyło. Dzień dobry, witam was w 28 odcinku drugiego sezonu w Cities Skylines 2, gdzie buduję miasto. I właśnie przed chwilą przychodzi... Dobrze, jak już wspomniałem, tutaj właśnie przychodziła autostrada, a raczej nie autostrada, tornado przychodziło. Tutaj jest tylko zakrokowo, jedyna rzecz, którą zrobiła, no właśnie tylko przewróciła ciężarówkę. Nie, dopiero teraz mieszkańcy tutaj umierali. Ciekawe czy dlaczego. Od zawału, czy naprawdę dlatego, że właśnie umarli przez tornado? A tutaj chwila, a za co tutaj jest zanieczyszczenie powietrza? Z czego wynika to zanieczyszczenie, jak tutaj niczego tak brudnego tutaj nie ma? Chwila, jak to by wyglądało? A elektrownia zanieczyszcza powietrze. Ja to nie wiedziałem. Dobrze, więc co teraz chciałbym zrobić? Teraz to chciałbym, aby tutaj dobrze. Tutaj jedyną rzecz, którą po odcinku zrobiłem, tylko jeszcze zrobiłem tutaj ścieżki. A obok tego właśnie przychodziło tornado. Dobrze, tutaj wiem, że zapomniałem trochę rozrywki. Na szczęście tutaj postawiłem sobie dwa parki biwakowe. Teraz to może jeszcze zajmę się... Zrobię tutaj jeszcze jedną klinikę. Aby mieszkańcy byli raczej zadowoleni z opieki zdrowotnej. I trzeba tutaj pewnie zrobić jeszcze jedną szkołę. I już wiem, że za chwilę będzie trzeba jeszcze zrobić szkołę pomaturalną. Dobrze, a tutaj jak na razie zrobię sobie zabudowę taką szeregową wzdłuż tej okolicy, bo Tylko wyłącznie taki ja mam pomysł. Jak na razie. Że tutaj raczej będzie cała taka średnia, wysoka to jak na razie nie w tej okolicy. Dobrze, już to mam. Ja sobie myślę, czy nie przypadkiem tutaj jeszcze zrobić sobie... O, gwiaździste apartamenty. Czyli już mam kolejny odblokowany budynek specjalny. I myślę sobie, że chciałbym sobie teraz zająć się trochę edukacją. I może tutaj trzeba coś tak. Po pierwsze szkołę pomaturalną, a po drugie mógłbym zrobić sobie uniwersytet medyczny albo politechnikę. Więc dobrze. Więc to na przykład natychmiast się tym zajmę. Więc jak na razie tutaj poprowadzę prosto... A nie. Tutaj będzie prosta droga. To jest, tutaj będzie prosta droga. Wyłączam tylko linie pomocnicze, bo chcę tutaj, aby była kąt 90 stopni w tą stronę. No i pierwszą rzecz, jaką trzeba zrobić, to szkoła pomaturalna, bo widać, że na to nie ma za bardzo, z tym właśnie są problemy. Jestem zaskoczony, że więcej ludzi to wybiera szkołę pomaturalną niż liceum. I cały czas na liceum nie mam za bardzo takich problemów niż ze szkołą pomaturalną. Dobra, zrobię tutaj jeszcze dwie na przykład dodatkowe biblioteki. No, żeby była zwiększona pojemność. A teraz może zajmę się, wracam tutaj do edukacji i może postawmy sobie Politechnik. Aha, Politechnika jest tak wielka. A Uniwersytet Medyczny. Chwila. W tej okolicy mógłby się wybudować. Choć nawet nie wiedziałem, że to są budynki bardzo obszerne, więc chyba będzie trzeba gdzieś indziej je wybudować. Ale najpierw tutaj, o, zrobię coś takiego, żeby było otoczenie tej szkoły pomaturalnej. Dobrze, tutaj idealne miejsca to są dosłownie te. Bo teraz jak widzę, że tutaj jest też zanieczyszczone, bo nie wiedziałem, że tutaj zanieczyszczyłem. Więc dobrze, zrobię to w taki sposób, że teraz postawię sobie prostą drogę. Prostą drogę gdzieś stąd dotąd. Chwila, jak mi się tutaj... Jak fatalnie ta droga teraz wychodziła, to podłączenie. Dobra, trochę lepiej. Teraz tutaj postawię sobie... Chwila. Teraz tutaj sobie mogę postawić Uniwersytet Medyczny. Wiedziałem, że teraz będzie powstanie farma. Bo przecież oni potrzebują do tego Uniwersytetu Medycznego. To jest, że... Chwila, że co? Dostępności dla pieszych? Jak można...
Przeniosę jeszcze raz. Skąd ten brak dostępności dla pieszych? Pierwszy raz to słyszę. Zrobię tutaj jeszcze jedną klinikę. O, zrobi się tutaj klinikę. I jeszcze placówkę badawczą. Dobrze, i placówkę badawczą jak na razie zrobi się... O, po tej stronie będą jak na razie większe ilości placówek badawczych. O, tu, a tutaj dobra, jeszcze zrobię jeszcze jedną małą klinikę, która będzie gdzieś tutaj. No, czyli że jak na razie teraz Uniwersytet Medyczny lepiej teraz będzie działać. No, teraz trzeba jeszcze go otoczyć jakoś drogami. O, powoli ja to dobrze to robię. Stąd i teraz jak na razie trzeba zrobić drogę tutaj. Teraz to chyba nie będziemy mieli żadnego problemu z tymi dochodzeniami, dojściami przy tym Uniwersytecie Medycznym. Dobra, już mam tutaj Uniwersytet Medyczny. No to zrobię sobie tak. O, to mogę sobie zrobić... Dobra, tutaj będzie prost... A nie, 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 nie. Chciałem tutaj prostą drogę. Ona będzie jakoś przychodziła tak. Tutaj można byłoby zrobić sobie... Dobra, najpierw tutaj. Tutaj może zrobię sobie parkingi. Zobaczmy, jaki tutaj mogę parking. Ujejunio. Chwila. Jestem blisko tego. Ciekawe, czy gdybym tutaj podmienił drogi na te małe uliczki, to chyba tutaj się zmieści duży parking. Tak. I się zmieścił. Nawet mogłem tutaj nawet dwa postawić. No to w ramach tego tutaj będą jeszcze dwie małe drogi. No. Bardzo dobrze, czyli że już mam tutaj okolice Uniwersytetu Medycznego gotową. Mieszkańcy będą bardzo zadowoleni. A nie, tutaj sobie to. Może teraz zrobię sobie siatkę ulic. I siatka ulic będzie jak na razie. Zrobię sobie taką siatkę, aby wiedzieć... A nie, nie. Może to inaczej powinienem. Stąd zrobię sobie dotąd. Tutaj będą zrobione tutaj wysokie biura. Dobra, no to już mam pomysł. Tutaj będą jakieś wysokie biura. Ale trzeba tutaj jeszcze zrobić dostęp do drogi. Więc tu tak na razie będzie tu. I teraz można było zrobić jeszcze... O! Coś takiego.
Teraz to o. Można byłoby zrobić jeszcze podłączenie. O, będzie tutaj zakończenie. I mógłbym sobie... Dobra, a tutaj na końcu jeszcze to podmienię jako trzypasmowa. Dobra, tutaj będzie odcinek trójpasmowej. O! Już to mam, więc teraz mogę sobie zająć się... Teraz dobrze, teraz może mniejszą siatkę, ale mi się zdaje, że będzie trzeba zrobić to gdzieś chyba stąd dotąd. O, będzie taka mniejsza siatka. Teraz zrobię sobie mniej więcej drogę stąd dotąd. Teraz tutaj będzie przejście stąd dotąd. Będą jakieś szybkie podłączenia tutaj załatwione. To będzie ruch i tutaj będzie podłączenie. Ok. Tu jeszcze będzie coś takiego i może jeszcze chwila. Tutaj będzie taka podłączenie i może jeszcze stąd zrobię sobie mniej więcej dotąd, a dotąd. Ok, więc co mógłbym sobie tutaj zrobić? Tutaj rośnie cały czas zapotrzebowanie, chwila. Tutaj na budynek farny i ten budynek, o, gwiaździste apartamenty. To te gwiaździste apartamenty no już może sobie postawię. I te gwiaździste apartamenty postawię sobie tutaj. Bo tutaj najbardziej trochę narzekali, to tutaj będą te gwiaździste apartamenty. Dobrze, więc teraz tutaj trzeba byłoby zrobić mniej więcej tutaj trzeba byłoby zrobić sobie chyba tanie mieszkania albo budynki wysokiej gęstości. A tak to za bardzo nie jestem, chyba tego tak nie zrobię. Więc na samym początku zrobię sobie, o, coś takiego. Niektóre krzyże i teraz dobrze. Tutaj mi się budują jakieś wysokie budynki. Teraz mógłbym sobie tutaj zrobić jakieś większe budynki handlowe. Chociaż mniej więcej gdzieś w tej okolicy. Bo zaraz obok pewnie powstałyby jakieś małe mieszkania. Znaczy nie, nie małe.
Tanie mieszkania lub budynki wysokiej zabudowy. Dobrze, niech tutaj pojawi się te europejskie budynki wysokiej zabudowy, choć i tak będą narzekali raczej na tanie mieszkanie, że są małe domy, za blisko są małych domów. Nawet gdyby byli nawet osaczeni na przykład w całkowicie odizolowanym miejscu. Tutaj w ogóle takich lepszych usług tutaj jak na razie mało mogę zrobić. No, chyba że zrobiłbym sobie... O, chwila. Mogłem tutaj zrobić szpital, ale no najpierw zrobi się tutaj prostą drogę. Teraz tutaj będzie pewnie z rogu będzie szpital. I można to zrobić, że do budówki. Wow. Postawiłem szpital i pierwszą rzecz, jaką zniknęła, to były biura. Dobra, no to tak. Większa straż pożarna będzie obok. Tutaj natychmiast zrobię sobie... Aha. Czyli tutaj się nachodzą. No to musiałbym to przenieść. Dobra, jakbym to przeniósł chyba gdzieś na tej odległości, to już mogę. I mogłem sobie jeszcze taki budynek postawić tutaj. Dobrze. Więc jedyną rzecz, jaką mógłbym zrobić, to tak. Droga jest tutaj i pewnie tutaj. Jeszcze raz sprawdzę, czy tutaj mógłbym przenieść nieco bliżej. Nie. Nadal nie mogę. No. Dziwne, że oni nagle na co? Strażacy wściekli, że co? Że koło nich będą policjanci ich dosłownie monitorować. Tutaj mogę już sobie może zrobić sobie jakieś może parki. Bo na to pewnie narzekali, że tutaj jest mała rozrywek. Więc trzeba zrobić tak. Tutaj jak na razie zrobię sobie gdzieś... O! O, ja się to 18 kamień milowy. Bardzo dobrze. Teraz sobie tutaj zrobię... No małe... Jeszcze obok będą małe place zabaw. A tam, gdzie pewnie się uda, to postawię sobie jeszcze mały plac. Czyli mogę już powiedzieć, że okolice już Uniwersytetu Medycznego są gotowe. Zdecydowanie jak są to takie puste przestrzenie, więc może sobie zrobię ścieżki. No, okolice zrobię sobie jakieś ścieżki, aby trochę urozmaicić. I później to wszystko jeszcze zalesie.
No a jak to będzie jeszcze trochę lesiściej, to zdecydowanie to wygra okolica. Teraz jeszcze chwila. Teraz stąd dotąd. O, będzie to jeszcze takie podłączenie. Jeszcze teraz zrobimy takie skrót mniej więcej tutaj. Tutaj będzie. Dobra. Jeszcze zrobię podłączenie takie tutaj. A, jeszcze było tutaj, więc nie zauważyłem. I coś jeszcze można by było zrobić. Ojejuniu, tak mi się tutaj przechodzi. Więc co takiego mi poszło w... Dobra, więc co takiego poszło w tym odcinku? Pierwsza kwestia, przeszło przez miasto tornado. Na szczęście żadnych szkód nie zrobiło. Postawiłem sobie nową szkołę pomaturalną. No i jeszcze sobie postawiłem uniwersytet medyczny. Przeleciał samolot. No i zrobiłem sobie teraz jeszcze więcej nowych mieszkań. Postawiłem sobie szpital. Postawiłem sobie jeszcze straż pożarną. I jeszcze sobie postawiłem komendę policji. No, później chyba po odcinku to jeszcze się tym zalesie, bo tutaj jest strasznie biednie, nie tutaj okolica wygląda. Więc co takiego mogę powiedzieć? A więc tak, stałych widzów zachęcam do komentowania, a także polubienia filmu. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania. To wszystko z dzisiejszego odcinka, do zobaczenia w następnym.